Przyjechał, zarobił, kupił BMW z 2007 roku i zatrzymał się w rozwoju. Polak w UK często żyje w bańce, gdzie jedyne, co zna po angielsku, to lager i sorry boss. W międzyczasie Polka kończy kurs HR, robi certyfikat z Excela i mentalnie jest już gdzieś na wakacjach w Portugalii.
Thank you for flying Ryanair.
Teraz wyobraźcie sobie tę scenę. Sobota rano. Ona czyta The Guardian, sącząc kawę z French Pressa, on otwiera piwo o 9 i tłumaczy, że to weekend i przecież można. I to nie tak, że on jest zły, on po prostu nie nadążył. I może właśnie tu leży różnica. Ona się dostosowała do nowej rzeczywistości, nauczyła się języka, kultury, bycia sobą w środowisku pełnym zmian. On wciąż trzyma się tej samej torby sportowej, którą przywiózł z Polski 12 lat temu. I nadal dziwi się, że kobieta, która zna swoje możliwości, nie chce być jego prywatną terapeutką, kucharką, księgową i bankomatem w jednym.